Europa zostaje sama i będzie myśleć tylko o sobie. Co to oznacza i jak zmieni się polityka? Czy NATO przetrwa? Będziecie zaskoczeni, gdy poznacie szczegóły. Alarm w Polsce. Wszystkie służby postawione na nogi. Co znaleziono w polu pod Radzyniem Podlaskim, że poderwało to służby specjalne? Opowiemy wszystkie szczegóły. Niespodziewane oświadczenie. Znany polityk wypowiedział wojnę prezydentowi, a razem z nim cała formacja polityczna. Czy będzie reakcja ze strony administracji? Zamach w święto. Liczba ofiar rośnie. Kto zorganizował zuchwały atak w jednym z najspokojniejszych miejsc na świecie? Świetne wiadomości dla kierowców. Nie, naprawdę. Dobre. O tym wszystkim i nie tylko w nowym wydaniu dwadzieścia cztery Polska. Dziękujemy za wszystkie lajki i komentarze. A teraz najważniejsze, zasubskrybuj nasz kanał, bo skoro nas włączyliście, to znaczy, że ważne jest dla Państwa to, co dzieje się w Polsce i na świecie. Dołącz do nas i rozwijajmy się razem. Alarm na Lubelszczyźnie wraca jak zły sen. W Żeliźnie pod Radzyniem Podlaskim zwykły spacer zamienił się w scenę jak z wojskowego raportu. Mężczyzna natknął się w polu na szczątki obiektu, który wygląda jak dron. Na miejsce natychmiast wjechały radiowozy, teren zabezpieczają funkcjonariusze z K P P w Radzyniu Podlaskim, a sprawa przestała być zwykłym znaleziskiem. Policja oficjalnie informuje, że powiadomiono już Żandarmerię Wojskową w Białej Podlaskiej oraz prokuraturę rejonową w Radzyniu. Na razie nikt nie mówi wprost, skąd ten obiekt przyleciał, ani kiedy spadł, ale w regionie, który żyje każdym komunikatem o obiektach z powietrza, sama informacja o możliwym dronie wystarczy, żeby napięcie znowu skoczyło w górę. Ogromne zmiany na polskiej scenie politycznej. To nie nowy gracz, ale dość silny. Czy obejmuje stery jednej z najważniejszych partii? I czy to oznacza, że Sejm i Lewica będą teraz iść w jednym kierunku? A może jednak nie? Jeśli ktoś liczył, że Włodzimierz Czarzasty zejdzie ze sceny i odda stery Lewicy młodszym, w niedzielę dostał jasny sygnał – nic z tego. Kongres Nowej Lewicy w Warszawie tylko przyklepał to, co w kuluarach było już oczywiste. Marszałek Sejmu zostaje szefem partii i wchodzi w kampanię dwa tysiące dwudziestego siódmego z pełną kontrolą nad ugrupowaniem. U jego boku ustawiono lojalną drużynę. Marcin Kulasek jako sekretarz generalny, Krzysztof Gawkowski jako pierwszy wiceprzewodniczący, a do tego cały szereg wiceprzewodniczących. Od Agnieszki Dziemianowicz-Bąk i Katarzyny Kotuli po Annę Marię Żukowską, Dariusza Wieczorka i kolejne twarze rządu. Czarzasty z mównicy ogłasza start kampanii już teraz, obiecuje pierwsze państwowe mieszkania na wynajem, umawianie wizyt u lekarza przez aplikację i skracanie czasu pracy bez obniżki pensji, ale równie mocno dokręca śrubę w stronę Pałacu Prezydenckiego.
Będziemy walczyć o odzyskanie przez kobiety pełni praw. Będziemy walczyć o całkowity rozdział Kościoła od państwa. Będziemy przeciwstawiać się katastrofie klimatycznej, ale wiemy, że ta walka nie zakończy się co najmniej tak długo, jak prezydentem będzie prezydent Nawrocki.
Człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji, kontynuator najgorszych tradycji Romana Dmowskiego. I to nie wersji intelektualnej, lecz stadionowej. Tej stadionowej endecji trzeba się przeciwstawić. Słyszeliście wszyscy, co powiedział wczoraj. Słyszeliście wszyscy, co powiedział kilka dni temu. Panie prezydencie, to moja odpowiedź. Będę z Nawrockim walczył.
Jako marszałek Sejmu wolałbym mieć w prezydencie partnera bardziej skłonnego do kompromisów. Wyciągnąłbym do niego rękę, gdybym zobaczył choć jakąkolwiek możliwość współpracy, mówi Czarzasty. Były prezydent Aleksander Kwaśniewski dorzuca z sali, że rok dwa tysiące dwudziesty siódmy będzie momentem przekazania pałeczki młodszemu pokoleniu lewicy, ale na razie to właśnie Czarzasty pokazuje, że nie zamierza oddawać pola ani prezydentowi, ani konkurencji na lewicy i że nowa lewica wchodzi w wybory z zamiarem nie tylko utrzymania się w koalicji, ale też podbicia stawki. Zbyt dobre wiadomości, żeby to była prawda. Nawet nie myślałem, że coś takiego w ogóle się zdarza. Przecież ceny zwykle tylko rosną, ale teraz ma być inaczej? Kierowcy mogą odetchnąć. W przyszłym tygodniu paliwo ma jeszcze stanieć. Według prognoz e petrol kropka p l w dniach piętnastego do dwudziestego pierwszego grudnia ceny na stacjach lekko spadną. P B dziewięćdziesiąt osiem ma kosztować około sześć przecinek pięćdziesiąt jeden sześć przecinek sześćdziesiąt trzy złotych za litr, P B dziewięćdziesiąt pięć spadnie do około pięć przecinek siedemdziesiąt jeden pięć przecinek osiemdziesiąt trzy złotych, a diesel do około sześć przecinek zero dziewięć sześć przecinek dwadzieścia jeden złotych. Autogaz praktycznie bez zmian. W hurcie zjazd jest jeszcze mocniejszy. Najmocniej potaniał olej opałowy, aż o sto dwadzieścia złotych na metr sześcienny do około trzy tysiące dziewięćdziesiąt cztery złote. To sygnał, że rynek wyraźnie się schładza i w najbliższym czasie może to przełożyć się na dalsze obniżki także dla kierowców i osób ogrzewających domy olejem. W tle tanieje ropa Brent, około sześćdziesiąt jeden przecinek pięć dolara za baryłkę, poniżej poziomu sprzed tygodnia. Inwestorzy grają pod możliwe porozumienie pokojowe między Rosją a Ukrainą, a złoty umacnia się wobec dolara o ponad jeden procent. Wszystko to razem działa w jedną stronę. Ceny paliw mają iść w dół, a nie w górę. Warszawa znowu znajdzie się w centrum wojny i dyplomacji. Wołodymyr Zełenski zapowiedział, że dziewiętnastego grudnia przyleci do Polski na spotkanie z prezydentem Karolem Nawrockim. Jak powiedział ukraiński przywódca, termin zaproponowała strona polska i Kijów nie będzie niczego odkładał, bo utrzymanie bliskich relacji z Polską jest dla Ukrainy kluczowe.
Kancelaria prezydenta R P zaproponowała stronie ukraińskiej spotkanie prezydentów Karola Nawrockiego i Wołodymyra Zełenskiego dziewiętnastego grudnia w Warszawie. Ustalane są szczegóły planowanej wizyty. Główne tematy rozmów, które odbędą się w Warszawie, będą dotyczyły kwestii bezpieczeństwa, spraw gospodarczych i historycznych.
Już w piątek ambasador Ukrainy w Polsce Wasyl Bodnar ujawnił, że Kijów naciskał, by do spotkania doszło jeszcze w tym roku i przekazał do Pałacu Prezydenckiego konkretną propozycję terminu. Teraz, gdy Zełenski publicznie wskazał datę, piątkowa wizyta zaczyna wyglądać jak ważny test. Nie tylko dla relacji polsko-ukraińskich, ale i dla całej układanki negocjacji pokojowych, w których oba państwa próbują odnaleźć swoje miejsce między frontem, Waszyngtonem i europejskimi stolicami. Dalej Europa zostaje sama, Stany Zjednoczone mogą w każdej chwili się wycofać, a NATO no w każdej chwili może się po prostu rozpaść, zostawiając państwa twarzą w twarz z agresorem. Kanclerz Niemiec mówi wprost, jeśli Ukraina padnie, Putin się nie zatrzyma i stawką jest mapa Europy.
Dziesięciolecia Pax Americana w dużej mierze dobiegły końca. Dla nas w Europie i także dla nas w Niemczech. To już nie istnieje tak, jak to znaliśmy. Nostalgia też nie pomaga. A ja byłbym jednym z ostatnich, którzy nie chcieliby się tej nostalgii poddać. Ale to nie ma sensu. Tak po prostu jest. Amerykanie są teraz bardzo, bardzo twardzi w realizowaniu własnych interesów. I to może oznaczać tylko jedno, że my również musimy teraz realizować własne interesy.
Tymczasem do Berlina przylecieli Wołodymyr Zełenski i wysłannicy U S A. Kolejna runda rozmów ma przybliżyć porozumienie kończące wojnę. Putin oficjalnie zaprzecza planom odbudowy Z S R R czy ataku na państwa Europy, ale Merz nie ma złudzeń. W swoim wystąpieniu kanclerz stwierdził też, że dekady Pax Americana w Europie w dużej mierze się skończyły. Amerykanie bardzo twardo realizują dziś wyłącznie własne interesy. To oznacza jedno: my, Europejczycy, również musimy zacząć bez kompleksów realizować swoje, podkreślił. Niedzielny wieczór na Bondi miał być spokojnym świętowaniem Chanuki nad oceanem. Wyszło jak z najgorszego koszmaru. W chwili, gdy australijscy Żydzi zapalali chanukową świecę podczas plenerowej uroczystości Chanukah by the Sea, nad plażą rozległy się strzały. Dwóch uzbrojonych napastników z bronią długą otworzyło ogień do tłumu. Ludzie rzucali się na piasek, kryli za murkami, nie wiedząc, skąd nadlatują kule. Gdy ucichły pierwsze serie, bilans był tragiczny. Co najmniej dwanaście ofiar śmiertelnych, wśród nich rabin Eli Schlanger i jeden ze sprawców oraz dwadzieścia dziewięć osób rannych, w tym dwóch policjantów. Policja stanu Nowa Południowa Walia bardzo szybko nazwała to, co wydarzyło się na Bondi, aktem terrorystycznym wymierzonym w społeczność żydowską Sydney.
Szef australijskiego wywiadu Mike Burgess przyznał, że jeden z napastników był znany służbom, ale wcześniej nie był uznawany za bezpośrednie zagrożenie. Teraz służby będą musiały tłumaczyć, jak to możliwe, że ktoś znany z radarów był w stanie przygotować masakrę na najbardziej rozpoznawalnej plaży Australii. Przedstawiciel australijskiego premiera powiedział, że rząd został poinformowany i trzyma rękę na pulsie, a jego izraelski odpowiednik był znacznie bardziej kategoryczny.
Kilka miesięcy temu napisałem list do premiera Australii. Powiedziałem mu, że ich polityka, przeczytam to po angielsku, a potem przetłumaczę, jeśli chodzi o ich politykę. Dolewacie paliwa do antysemickiego ognia. Zachęcacie do nienawiści wobec Żydów, która dziś prześladuje wasze ulice. Antysemityzm to rak. Rozprzestrzenia się, gdy przywódcy milczą. I musicie. Musicie zastąpić słabość działaniem.
Na miejscu tragedii był tłum, setki ludzi, rodziny z dziećmi, turyści, lokalna społeczność żydowska. Najlepiej oddaje atmosferę szoku komentarz jednego z najbardziej znanych rabinów w Sydney.
Mieli właśnie zaczynać. Wiecie, jesteśmy u progu żydowskiego święta Chanuki, znanego jako Święto Świateł, i miało się odbyć publiczne zapalenie Chanukii pierwszego wieczoru święta. A napastnicy po prostu strzelali do osób, które były obecne na zapaleniu Chanukii. Z tego, co rozumiem, od kogoś, kto tam był, mówił, że widział dwanaście osób, które niestety zginęły.
Polska oficjalnie wsparła Australię, premier napisał o tym na swoim koncie na X.
Składam najszczersze kondolencje rodzinom ofiar straszliwego zamachu terrorystycznego na Bondi Beach w Sydney. Antysemityzm, gdziekolwiek się pojawia, prowadzi do aktów przestępczych. Dziś Polska stoi po stronie Australii w tej chwili żałoby.
Ale ta historia jest znacznie głębsza, bo wydarzenia miały miejsce w Chanukę, żydowskie święto, a tego samego dnia na całym świecie doszło też do kilku innych ataków. Mówiliśmy o nich w poprzednich odcinkach. Czy jest w tym jakaś prawidłowość? Dziękujemy, że jesteście z nami, dziękujemy za wasze lajki i subskrypcje. W trudnych czasach szczególnie ważne jest szukanie drogi do zrównoważonych informacji. Zostaw lajka i zasubskrybujcie kanał. To zajmie tylko kilka sekund, a da nam szansę rozwijać się razem z wami. Dziękujemy za zaufanie. Rozwijajmy się i rośnijmy razem.